O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film. A co za tym idzie na kolejną szachową ucztę, więc siadajcie wygodnie, do stołu podano. Kawka, herbatka w dłoni standardowo przy piątku też się, moi drodzy, przyda. E, mam dla Was partię z trzydziestego dziewiątego, która miała miejsce podczas tak zwanej symultany, czyli pokazu gry jednoczesnej, gdzie czwarty mistrz świata w historii Aleksander Alechin dawał właśnie pokaz gry jednoczesnej. Na wielu deskach z wieloma graczami przy jednej szachownicy po tutaj stronie bierek koloru czarnego zasiadł Brazylijczyk Ant Barbosa de Oliveira. Niezbyt dużo o tym gościu przeczytałem, ale jeżeli jego styl gry jest równie ciekawy jak jego nazwisko i imię, no to spodziewajmy się naprawdę pokręconej partii. Takowa będzie. Dobra, tyle słowem wstępu, jedziemy. Ze strony symultanisty, maszynisty Alechina D cztery. Skoczek F sześć, moi drodzy, C cztery jest najpopularniejszym ruchem dzisiaj. Skoczek F trzy oczywiście jest alternatywą. Goniec G sześć i C cztery teraz, czyli takie przestawienie posunięć. Skoczek C trzy przygotowuje rzecz jasna E cztery. Na D cztery można pozwolić, grając, moi drodzy, D sześć, obronę królewsko-indyjską, później kontratak w postaci E pięć, C pięć, jeśli chodzi o kontratak do centrum. E, tu jednak D pięć. No, ostatni dzwonek, żeby na natychmiastowe E cztery nie pozwolić, to właśnie obrona Grunfelda. D pięć w tym momencie ze strony Oliveira, moi drodzy. Barbossy. E, tutaj na dobrą sprawę można bić, bić i zagrać się cztery. Po biciu tutaj biciu, C pięć, takie standardowe procedury, tak, w obronie Grunfelda. Tu jednak hetman B trzy. Hetman B trzy z naciskiem tu i tu. Jest to wariant rosyjski rzekomo w obronie Grunfelda. Nazewnictwo w szachach nie przestaje zaskakiwać, moi drodzy. D C, hetman bije C cztery, mamy w tym momencie C sześć. To miejsce często jest zarezerwowane dla skoczka, ale być może jest szykowane jakieś B pięć. Hetman ma możliwości wejścia do gry. Dosyć istotne rzeczy. C pięć często przy gońcu G siedem chcemy grać, tak? No ale C pięć tutaj przy hetmanie na C cztery jeszcze nie. W tym momencie E cztery. Białe mają centrum i wszelkie szanse, żeby czuć się troszeczkę lepiej. E, natomiast tutaj na spokojnie skoczek B D siedem czarne mówią, no ale no nie na spokojnie właśnie, bo jest to niedokładność rzekomo. No skoczek B D to zabiera, moi drodzy, miejsce dla skoczka z F i tutaj po E pięć trzeba cudować, cudawiankować. Tu jest strata pionka, nie? Tu jest chyba to. Po tym, po kopniaku skoczek na bandzie. Źle to stoi w każdym razie. Źle to stoi. Skoczek troszeczkę tutaj nie przypasował się na imprezie. Nikt go tam nie zapraszał, on się pojawił. P cztery, rzekomo E pięć. Tymczasowo oddanie pionka ze strony czarnych, żeby tego piona tutaj później odbić. No, łatwo się później gdzieś tam po tylu, tylu latach mądrzyć, moi drodzy. Niecałych stu. Skoczek B D siedem jednak E pięć. No i w tym miejscu można zagrać tak, oddać pionka, to już o czym mówiłem. Białe są lepsze, no nie kłóćcie się ze mną, białe są lepsze, ale czarne mają otwartą linię C. Hm. Za cenę piona. No taki deal w sumie kiepski. Skoczek B sześć poszło tutaj wtrącenie. Okej. Mówi, jak odejdziesz, to wtedy miejsce dla skoczka. Ale już w debiucie coś nie zagrało, skoro trzeba robić takie przestawianki, hulanki.
No i Alechin teraz zaskakuje publiczność, moi drodzy. Jak myślicie, co gra? To pierwszy z kulminacyjnych momentów tej partii, ten, ten, ten kluczowy, można powiedzieć. No bo Alechin nie odszedł hetmanem, to pewnie nikogo nie dziwi, tylko zagrał goniec C dwa. Nie, no żartuję, goniec C dwa jest bardzo miękki. Są twardsze ruchy. Bicie oczywiście skoczka. Policzył sobie Alechin, że tutaj jest tempo na wieżę, więc wieża, moi drodzy, G osiem i goniec odbija C cztery. Ktoś powie, o, poświęcił hetmana, hejże, no nie do końca poświęcił, wymienił za trzy lekkie figury, czyli taki, można powiedzieć, całkiem niezły deal, o ile te figury lekkie białych będą fajnie współpracować, kooperować. No i oczywiście wieże zostaną połączone i tak dalej. No i być może właśnie tak będzie. Wieża odbiła G siedem. No niewygodny pion wbity jak gwóźdź w dechę. Goniec H sześć z tempem. Jest to rozwinięcie figury, zaraz roszada, połączone wieże i jest dobrze. Jest dobrze. W rozwoju Alechin jest, moi drodzy, kilometry przed rywalem. Skoczek E pięć, znowu z tempem. Co wisi? <laughs> Nie mówcie, że Anand, bo ten żart jest no, wciąż dobry, nie? F siedem, moi drodzy. I E sześć wymuszone. Co oznacza w tym momencie E sześć? Oznacza to, że goniec jest zamurowany. No ktoś tam murował, ale zamurowali gońca. Hej panowie, tam był goniec. No sorry, nie wiedzieliśmy. No właśnie, zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Wszystkie lekkie w grze. Roszada, wieża na D jeden, druga na E, dziękuję, F cztery. Rozpruwamy pozycję. Jak się mają tutaj, moi drodzy, oswobodzić czarne? No nie wiem, ale mi w brzuchu burczy masakra. No ale są priorytety. Szachy to szachy. Śniadanie poczeka. Hetman B sześć, hetman A pięć, ale co z tym gońcem gończewskim? Gdzie król się podzieje? Co z tymi wieżami, moi drodzy? No nie wiem. To nie są najszczęśliwsze wieże. Długa roszada w ogóle, żeby z wieżą od razu mm, zatańczyć, tak? Żeby wieżą zatańczyć od razu tutaj. Być może jakieś D pięć w planie. Okej, czyli nie krótka, tylko długa roszada. W tym momencie poszło F sześć, co rzekomo jest kolejną niedokładnością. Dlaczego nie jest niedokładnością? Bo F sześć, moi drodzy, pozwala Alechinowi zagrać na sztuczkę, znowu skoczek E cztery. O tym powiem zaraz, albo na kolejnym odcinku. <laughs> Jeżeli wykupicie subskrypcję, takie wiecie, takie marketingowe, marketingowe chwyty. Co było lepsze zamiast tego F sześć rzekomo? No hetman, moi drodzy, H cztery było dosyć ciekawe. Po posunięciu tutaj może tak, może pchnąć wtedy F sześć dopiero. Dlaczego F sześć od razu nie jest dobry? Bo wchodzi skoczek, moi drodzy, na E cztery i po wzięciu tu, co w partii nie poszło, pozycja się sypie, pogoniec, moi drodzy, G pięć. No niby tą figurę oddały białe, natomiast one mają siłę w grze, a tu nie ma nic w grze u czarnego. Po hetman B sześć, hetman A pięć to są ruchy, które przychodzą do głowy. D bije E. I zobaczcie, słaby pion, skoczek ma świetne placówki, grozi szach jeden, grozi szach drugi, otwarta linia. Kolejna wieża chce przyjść. Jest słabo, jest tragicznie.
To się nie rozegra dzisiaj. Dlatego też czarny mówi, nie, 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 nie. Jak Alechin mi tutaj proponuje, żebym przyjął jego skoczka, to jego skoczka nie chcę. G pięć. Takie zamurowanie gońca. Murarze wrócili, moi drodzy. Czy znają się na szpachlach? Nie wiadomo, to się okaże. F cztery. Tutaj chcemy otwierać. Tak naprawdę te G pięć to była taka pożywka, taka, taka woda na młyn, można powiedzieć. No bo tutaj kolejne linie się zaraz otworzą, a król w centrumie. Jakby nie było. No właśnie. G F cztery, goniec F cztery, nic tutaj zamurowane nie zostało. Cały czas można niby skoczka wziąć, ktoś powie. No ale czy to jest dobre? No nie jest, bo to idzie stępem. Znowu po raz kolejny. Załóżmy hetman B sześć, skoczek D sześć, skoczek, moi drodzy, F sześć. To są ruchy, które no miażdżą tu pozycję niestety. Dlatego też hetman E siedem w tym momencie. No wiele to nie zmienia. No ale gramy, gramy. Może za chwileczkę uda się zrobić długą roszadę. Może i się uda. A może się nie uda. W tym momencie skoczek odszedł. Odszedłwszy na D trzy, moi drodzy, B sześć. No gońca chcemy wprowadzić. Aha, nie skoczkowym manewrem, tylko gońcowym. Goniec B sześć. Chce wejść do gry. Wieża z H na F, moi drodzy, no chcemy mieć presję tutaj na punkt F sześć w tym momencie. Wieża G sześć, żeby już tego punktu bronić zawczasu, ale H cztery z groźbą H pięć. A, wygonimy wieżę z szóstki zaraz. No ciekawe rzeczy. Później może nawet tak zagramy. Tu się władujemy. Dlatego też H pięć ze strony czarnych. Okej. Nie pozwalają na H pięć ze strony białego. Całkiem nieźle. No ale goniec w tym momencie D sześć. Zobaczcie, jak pięknie komunikują się figury, moi drodzy, lekkie. W ogóle stworzyły no coś pięknego. Figurę geometryczną. Jaką? Nie pytajcie. W każdym razie współpraca, kooperacja tych lekkich figur jest kluczowa, kiedy gramy bez hetmana. I tu Alechin wie, jak tymi figurami operować. No, tym samym oczywiście jest mile w, przed w rozwoju, tak? Przed w rozwoju? Przed rywalem w rozwoju, to miałem na myśli. Tu nie ma skończonej, żeby to pograło, król się zabezpieczył, fajnie jakoś, no to partia by pewnie była bardziej ognista. A tu jest taka troszeczkę do jednej bramki, wydawałoby się. No hetman G siedem. Nie jest powiedziane, nie jest powiedziane. Tu jakieś pressingi, moi drodzy. Skoczek w tym momencie F cztery. Broni tu, atakuje tu. Wieża wisi. No ale to teraz hetman H sześć i jest związany skoczek, nic tutaj nie wisi. No hetman robi co może, prawdę mówiąc. Wiecie, co teraz zagrał Alechin? Ciekawy ruch. Wieża D dwa. W ogóle przesłonił przekątną, znaczy przesłonił króla tak naprawdę wieżą. Okej, no ale teraz jest groźba wzięcia wieży tutaj. No to wieża w tym momencie, moi drodzy, G cztery. Tutaj weszło. Jakby skoczek odszedł, to gdzieś tutaj może spadnie. No to są jedyne figury, które grają. No ale czarny robi z nimi co może tak naprawdę. Ale to...
Ci goście, to nie. Skoczek H pięć, bezkarnie tutaj biały uznał, że można wybić, bo oczywiście po hetman bije wchodzi co? Taktyczka zwana widłami, którą przeoczyłem wczoraj na Puzzle Rushu. Standard. Więc te skoczki tutaj są bardzo silne. F sześć słabe, król słaby, goniec odcina. Nie, no to, to jest masakra w ogóle. Pozycja nie do gry, wydawałoby się. No ale po biciu tutaj oczywiście mamy wieża bije G dwa. Spokojnie. Szach nie jest niestraszny, bo król gdzieś tam odejdzie. Wieża wytłukła, moi drodzy, i zobaczcie. Ta jest związana, więc nie można wziąć wieży na G dwa. Okej, ale jest to dwukrotnie bronione, wydawałoby się. W tym momencie, moi drodzy, skoczek bije z szachem na F sześć. Jest tempo, wiadomo, król odchodzi na D osiem i skoczek G pięć przesłonił, więc tu już wisi. Oczywiście ktoś powie, że można wybić tu, tylko że znowu mamy kabareton. Bałtroczyka, moi drodzy. Hetman złapany za ucho. Cały czas lekkie figury są źródłem kłopotów, źródłem problemów, są bardzo problematyczne. No, do psychologa z nimi, słuchajcie, autentycznie. No i czarny mówi, mam dość tego, muszę tego skoczka zlikwidować. Mam propozycję, zlikwiduj go. No ale moi drodzy, ta wieża była jedną z dwóch figur w grze, a teraz tej wieży nie ma. A tu w grze zostaje raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, tu jest związanie, ale w tym momencie król B jeden. I jest rozwiązanie. Nie porodu, tylko związania. E, moi drodzy, czy bicie hetmanem na D dwa jest dobre? Czy Alechin tutaj coś przeoczył? Czy, czy, czy zagrał na niedoczasie na Chesscomie? Czy teraz na Chesscomie, jak to wczoraj było powiedziane? W Hejt Parku bodajże. Czy bicie hetmanem na D dwa nie byłoby tutaj zbyt ryzykowne? No byłoby, bo wieża, moi drodzy, H jeden grozi checkmate. Tam nie wiem, można hetmana jeszcze oddać, coś tam oddać, ale mat jest nieunikniony. Więc zatruta wieża wydawałoby się. No to E pięć poszło, moi drodzy. E pięć poszło. No jakoś się trzeba oswobodzić, ale czy ta wieża wejdzie do gry? Obstawiamy, moi drodzy. Przyjmuję zakłady bukmacherskie. Czy wieża z A osiem dzisiaj pogra? No, tutaj jest dziesięć do jednego, że nie. Wieża, moi drodzy, z D na F dwa. Konsolidujemy pozycję. Wiadomo, chcemy się gdzieś tam wdiablić tą wieżą. Hetman G sześć szach. Króla jeden, spokojnie. Mojemu królowi nic nie dolega. Jak tam twój się miewa? No, z kondycją kiepsko. W ogóle się nie rusza, zauważcie. Dlatego kiepsko z kondycją. Zero ruchu, panie dziejku. Co grać dalej, moi drodzy? Goniec H trzy. W końcu goniec wszedł do gry. Wiktoria, udało się. Hej, wisi wieża. No, wisi. No to odeszła na jeden, nic się nie dzieje. B pięć, zobaczcie, czarne zaczęły wyprowadzać kontratak. No w materiale to jest koło równej, tak? Ale aktywność i potencjał. No i bezpieczeństwo króla, rzecz jasna. No i nazwisko, nie? Alechin, de Oliveira, no to wiecie.
Dobra, kulminacyjny moment, ostatni w partii, moi drodzy. Co by się zagrali tutaj białymi, jako Aleksander Alechin? Odeszlibyście zapewne gdzieś gońcem. Goniec B trzy jest ruchem stockfishowym. No, widzi go każdy przedszkolak zapewne. Tu jednak wieża bije, mówi chcesz, to bij. No i to poszło. Jaka była idea tutaj oddania gońca? Oczywiście otwarcie linii. Wieża E. Z szachem, moi drodzy. E osiem. No niestety, trzeba oddać hetmana. No w pewnym momencie dochodzi do takiej sytuacji, że jeżeli właśnie oddamy naszego, no, za trzy lekkie, przykładowo tak jak tutaj, to będziemy wywierać tyle presji, że być może przeciwnik będzie musiał zwrócić materiał w pewnym momencie. Czyli zrobimy tak zwaną transformację przewagi, jak ja lubię ten zwrot. Eee, po król bije, moi drodzy, jest szach. No to taka kombinacja, zobaczcie, swoista, nie? Tutaj po oddaniu gońca. Bęc, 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 bęc. I po król, moi drodzy, D siedem bicie. Jest jakoś upolowana. No wszystko się wyjaśniło, można powiedzieć, ale wieża na gońc. Te piony słabe, bardzo słabe. Ten jest stracony. A ta parka rusza. No ten też można przyjąć, że jest stracony, ale partia jeszcze trwa. Co najlepsze. Wieża bije A siedem, król D pięć, wieża H siedem, moi drodzy. Goniec C osiem w tym momencie poszło, bo polowanie na gońca było, wieża H cztery. Czyli co? Ten pion nie jest do odbicia? Nawet jakby był, to dużo to nie zmienia, bo ta para pionów byłaby znacznie silniejsza, ten wolny pion na D, niż takie dublaki izolowane. A tu wolniak, wolniakiewski. Król zaraz w ogóle się włączy do, do bitki. Tędy, tędy. Co tutaj w ogóle z tą strzałką? No. Jak podsumujecie pozycję? No to już nie ma co grać. Podane ze strony czarnego. Ja wiem, wy byście grali jeszcze. Ja też być może. Licząc na cud. Nie wiem, trzęsienie ziemi czy coś. Dobra, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Miłego weekendu. Mam nadzieję, że partia się podobała. Taka trochę do jednej bramki na swój sposób, ale no początek zmiótł krzeseł. No, dany hetman, trzy lekkie się tutaj, moi drodzy, zamieniły. Znaczy hetman poszedł do piachu, trzy lekkie weszły za niego na boisko. No i później już gniecenie czarnych. Dobra, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, hejże.